Pierwszy tegoroczny Startup WRO Meetup. Zapisało się 280 osób, co jest ogromnym sukcesem. Rozmawialiśmy o finansowaniu startupów i o tym, jakie mamy perspektywy, horyzonty w 2024 roku. Mnóstwo energii, mnóstwo fantastycznych pomysłów i oczywiście, co najważniejsze w tego typu spotkaniach, networking, pizza i piwo.
Fajni ludzie, stare i młode twarze, które zajmują się rozwojem lokalnego biznesu.
Fajne jest to, że po prostu poznajesz ludzi, którzy też mają tą samą pasję, albo może ten sam cel, szukają tego samego.
Możemy się dowiedzieć wielu ciekawych informacji na temat tego, jak pozyskać kapitał. A chyba tego najbardziej potrzebujemy my, founderzy startupu.
Uważam, że Startup Wrocław spotkania są bardzo wartościowe dla nowych, starych, młodych przedsiębiorców, aby wzajemnie się wspierać i pomagać nawzajem rozwijać lokalny biznes.